Sprzedam wydzieliny polskich celebrytów, które zamknę wewnątrz Nike Air Force One, które skustomizowaliśmy w poprzednim odcinku w serii,
Boże jedyny. Oj, Wojtek poszedł na jakiś event i będzie sprzedawał wydzieliny youtuberów.
w której wymieniamy złotówkę na samochód, który potem wygra jeden z widzów. Zasady. Daj suba, daj follow, napisz maila.
Ale w międzyczasie kwotę, która nam pozostała, postanowiliśmy pomnożyć. Dzień dobry. Patrz stary, to jest dobry biznes. Za dwójeczkę. Co to jest? Może w ogóle zbudujemy coś z tych rzeczy. Ej, to byłoby git.
Takie sklepy są zajebiste, nie? Takie ten wszystko po 5 zł, a tam wchodzisz i wiesz, coś tam za 7, coś za 12, ale ogólnie takie duperele są. I jak na przykład nie masz nożyczek i nie masz taśmy i nie masz na przykład zabawki dla psa, no to tam będzie wszystko, nie? Zajebista sprawa.
Wyczekać tylko deszcz. Za piątkę.
A i właśnie i raincoat jeszcze będzie, nie? Kurde. I kosze, i poduszki, wszystko będzie.
O?
7.
Majteczki takie. Za czwórka.
O, a myślę, Boże, myślałem, że majtki jeszcze to torba, nie?
To jest jako torba.
Co to będzie film? Na jakiej telewizji?
Dla telewizji internet. Mamy 20 zł. Co pani myśli, że jest tutaj taki ma najlepszy stosunek cena-jakość?
Bardzo dobre kremy Himalaya.
O!
2 zł mały i 6 zł, 6 zł do ciała
Okej.
Okej, coś z tego wykręcimy.
większy. Przykładowo, tak, do dużego ciała.
To do dużego ciała taki. Ej, chyba weźmiemy
Sklep, jak to mówię, sklep typu pierdolnik? No trochę tak.
koszyk, bo tutaj czuję, że my nie skończymy z jednym, czy dwoma, czy nawet czterema produktami.
Lubię filmy Wojtka. Kurczę, naprawdę są bardzo, bardzo i fajnie zrobione, i śmiesznie zrobione, i ciekawie zrobione.
O, <laughs> zamknięte. Ja w to wierzę, stary, w ten produkt. Wierzę. Raincoat, bo kiedyś spadnie nam deszcz. Ty, no fajny
Tak. Ja myślę, że sprzedawanie ogólnie parasolek albo takich płaszczy przeciwdeszczowych w deszcz, to myślę, że normalnie można, że sklep rzeczy zbędnych, to myślę, że można naprawdę podwoić albo potroić taką cenę, nie? Kupujesz na przykład 10 takich, albo nie, kupujesz 20 po piątce, a później sprzedajesz to wszystko razy 3 i masz po prostu czysty profit.
jest. Z
Zajebiście. Oczywiście później źle się czujesz z tym, że ludzie mokną, ty im to sprzedajesz, natomiast no coś za coś, nie? W Japonii się tak robi. Tak, gdzieś właśnie widziałem coś takiego a propos parasolek.
guziczkami? Płaszczyk 5 zł. Bierzemy 4 raincoaty, wyczekujemy deszcz. Dla ciebie zły dzień, straszna pogoda i gorszy humor. Dla nas szansa na zarobek i zysk.
2 złote.
Chcesz do premium boxa za 5 stówek. No w sumie tak, Malik Montana też tak zrobił, nie? Ja mówię tutaj przebitka 2 razy 2 razy 3, a Malik Montana na przykład zrobił sobie przeróbkę razy 100. Bo jak to kosztuje 5 zł, a jak on wrzucił to do paczki, która kosztowała 500 zł, nie no, tam mówię, nie, bez przesady, tam jeszcze przecież było ten, była lampka zajebista, co tam jeszcze było? Świeca połamana, co tam jeszcze ciekawego było? No kilka było takich rzeczy, no to przebitka nie tam razy 100, ale razy 8, razy 80 myślę, że spoko, nie?
Do robaciku?
Rozkwitały jabłonie. Zwykły hejter. Zwykły hejter, przecież ty już nie nagrywasz. Co ty teraz mówisz tutaj? Zwykły hejter, mogę skomentować twoją rozmowę z Mazurem na swoim kanale, czy nie chciałbyś, żeby ktoś inny? Komentuj na swoim kanale. Ja na swoim i tak skomentuję, ale proszę cię bardzo, komentuj.
No super, dziękuję. To długopis i gumkę.
No to tych trzy można wziąć za złotówkę.
Tak?
Tak.
O, dziękujemy ślicznie.
Promocja. Proszę.
Interesy z panią to przyjemność.
Ładnie polecieli.
Wróćmy do misji głównej. Pierwsza wydzielina pochodzić
Mateusz dzisiaj poszedł w zapomnienie, każdy chce pogadać z Izabela Spysińska. To prawda. Prawda, dobra, chuj z tym Mazurem, zapomnijmy o tym i niech spierdala gnije w przeluciach internetu. Nie no, mówię, ale autentycznie, ja mówię z ręką na sercu. Tak samo jak przekonywałem go bodajże przez 5 minut, ja autentycznie przejąłem się i chciałem z nim normalnie porozmawiać. I ta normalna, znaczy normalna, nawet bez cudzysłowia, normalna rozmowa trwała ile? Z 20 minut? Z 20 minut. Taka była, że naprawdę dochodziliśmy, powiedzmy, może powoli do jakichś tam porozumień, do jakiegoś konsensusu. A później, jak przeszliśmy na temat tamtego TikToka, no to już się wszystko później posypało, nie? Już koniec był rozmowy. Jasna dupa, nie? That escalated quickly, jak to się mówi.
będzie od legendarnego
Masakra.
gladiatora, Ludwiczka, który wkroczy w nich do oktagonu podczas swojego debiutu.
Da kurwę! Tak delikatnie, no nie, tak delikatnie możesz.
Patrz na mnie, trzy wdechy.
Jezu.
Noga, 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 kopiemy, szmata w powietrze, noga, szmata w powietrze. Dawaj! Dobrze, ładna walka. Nieważne, dobra waleczka.
Stary kurwa, wszystko zajebiście.
Ja też mam taki dresik od WKDzik, jakby coś. Jeszcze z kilogram schudnę i będzie ładnie.
Ludwiczek! Ludwiczek!
Przepraszam.
Tego dnia miało padać, więc wyruszyliśmy na miasto sprzedawać kurteczki.
Z racji tego, że prognoza w tym tygodniu jest chuj, mamy takie raincoaty,
Boże, Sylwia F. Nie mam pojęcia, czy ci podziękowałem, natomiast bardzo dziękuję za donata, za piąteczkę. Dziękuję. Pantofel. Śmieć od razu.
które ochronią cię przed deszczem.
Muszę dresu szukać? Nie.
Twój dresik będzie jakby, wiesz, świeżutki, suchutki.
Nie, słaba psycha weszła.
Ile?
20 zł. Fajnie, dopiero przyszliśmy, jesteś naszym pierwszym klientem dzisiaj.
20 zł, nie?
Fajnie, fajnie, akurat ze szkoły wracam.
Bardziej cię tutaj kusi opcja raincoatowa czy długopisowa?
A długopis ile? Dychę mogę dać.
Dla ciebie. No to dobra, długopis jest twój.
Zaskoczony byłeś, jakby mało za niego dałeś.
Nie, ja dałem za niego 15 robił.
Serio?
No nie, serio. <laughs> Ale wiesz, że jak subskrybujesz kanał i tu mnie followujesz na Instagramie i jak nagrasz filmik, co zrobisz z samochodem, to możesz samochód wygrać. Więc być może inwestujesz w swój samochód tak naprawdę.
To oglądam. No ale czy może coś tam potrafię?
Tadam, drugi konkursik, teraz możecie wygrać 10 tysięcy złotych.
O!
Zasady. Zaprojektować stronę na odoo.com, na której pokażesz, co zrobisz, jak
Ja bym chciał 10 tysięcy. Chyba że ktoś mi wyśle 10 tysięcy, to nie będę wam zabierał szansy w tym konkursie jakby coś, ok?
wygrasz 10 tysięcy złotych i wyślij adres tej strony na tego maila.
Odoo to oprogramowanie, za pomocą którego możesz zaprojektować stronę i to za darmo.
Ma też multum innych funkcji, które pomagają prowadzić biznes.
Robię właśnie przelew.
Masz dziewczynę?
Mam.
A nosi włosy spięte w kucyk, czy nie?
Czasem.
Mogłaby nosić częściej, z taką oto główką.
Nie, już chyba mi starczy, jest potwierdzone.
Dobra.
Dzięki.
Dzięki bardzo, trzymaj się. Kolejna wydzielina to sperm coś, czego...
Już starczy.
Hehe, he. Mateusz Socha.
A pot Mateusza to nie byle jaki pot, to jego znak rozpoznawczy.
Ten gość poci się tak mocno, że jego żona musi się z nim w stroju płetwonurka.
Nasze kamery przyglądają się temu napastnikowi od 2 miesięcy i dalej nie potrafimy zdiagnozować wszystkich jego zachowań. Samiec pociera swoje czoło
Hat fas w nas. Tak. Hat fas w nas. Wypowiedział się, tak.
butem Air Force. Najprawdopodobniej
A, my to szybko. Dobra, jedziemy do Żabsona.
Czyli to są buty i Ludwiczek był w nich w oktagonie.
Tak, no w sensie przed oktagonem, nie? Zdjął przed walką.
Aha, czyli tutaj można powiedzieć, że z racji tego została zamknięta dusza potężnego wojownika.
Nie no, takie rzeczy się nie dzieją chyba w świecie rzeczywistym.
Serio? A jakbyśmy potarł słusza, jak lampę? Czekaj. O kurwa!
W wyniku Triple J. Z wyglądami się kontaktuje.
Czego słuchasz?
Teraz?
Tak.
Twojego pierdolenia.
Dziękuję.
P, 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 P.
Baby, it's kinda crazy.
Copyright nam wie.
Ale nie musisz dodać możliwość rubli, bo euro nie posiadam. Ale to można przeliczyć sobie łatwo. <laughs>
Ej, to jest ten, co wtedy? To jest stary ten sam, co 2 tygodnie temu tańczył. To jest autentyczna prognoza pogody na dzisiaj. I czy nie chciałbyś się przed tym uchronić, kupując jednego z raincoatów?
Oczywiście, mogę kupić.
Chciałbyś? Niebieską, pomarańczową?
Może być pomarańczowa.
Potargujmy się, ile dasz za nią?
No nie wiem, no dychę mogę dać za 15.
20? Dobrze, umówmy się na 15, to jest dobra, uczciwa cena. Dobra.
Tak, z naciskiem na uczciwa w ogóle, nie?
Idealnie. Dzięki, ziomal.
Przyda się, mam nadzieję.
Adult Raincoat, Nobility, w kilku językach rozpisane. 20.
20?
100 zł? 3 raincoaty i jeszcze dorzucę ci 3 gumki. Zobacz, jakie fajne.
Nie wiem, nie chcę chyba na to iść, wiesz?
<laughs>
Pozwolenie na sprzedaż ma? Nie wiem, nie wiem, raczej nie będę zadawał takich niewygodnych pytań.
Kurwa. Zepsułeś gumkę. No jak to rozwiążemy, kolego? Czy masz chociaż kilka złotych za nią? Żebyś mi to zadośćuczynił jakoś. Ewentualnie stówę. Złotówka jest za ciebie warta ta gumka? No dobra, niech będzie. A raincoata nie chcecie?
Nie.
Miłego dnia, siemano. No i po gumce. Ostatnim elementem układanki jest wydzielina w postaci dymu konopnego od największego zwolennika konopi. Buch Żabsona.
Po co ty w ogóle do mnie dzisiaj przyszedłeś?
Wiesz co, robimy teraz taki
Za nim nie przepadam, ale to mnie rozśmieszyło.
Odcinek, że buty namalowaliśmy i zbieramy wydzieliny na tych butach różnych polskich celebrytów.
Ależ ty masz
Triple J, nie, nie, w porządku. Ja normalnie ze wszystkimi się tutaj kontaktuję.
pomysły, Wojtuś. Dam ci swoją wydzielinę.
Naprawdę? Zrobisz to dla mnie?
Tak. O, fajne, fajne. Pewnie. Patrz, jaki teraz szocik zrobimy zajebisty.
Nielegalne substancje jakieś tutaj. Maja, hej, hej.
Gumeczka za piątkę.
Ile tego będzie tam jeszcze?
Ja mam jakieś drobniaki, bo tak to...
Ile tam masz?
Boże, myślałem, że to będzie autentycznie. Myślałem, że to będzie sama wydzielina, że będzie jakiś... Że wszyscy tam będą, nie wiem, poddawać śliny, nie? Bardzo się cieszę, że nie.
Ja mogę dać 2 złote, ale nie będę brała.
Nie, no tak nie, to weź jedną, to weź sobie jedną.
No dobra, dzięki.
Dobra, dziękuję. Miłego dnia, siema. Zdecydowaliście się na coś. Taki niebieski raincoat. Różowy? Różowy. To 20 zł.
20.
No, proszę bardzo, różowy, tak? Różowy. Trzymajcie się.
Mariusz G. Odkąd pamiętam, to osoby szczycące się tym, że palą marihuanę i robiące to na pokaz, wzbudzają we mnie politowanie. Tak, to prawda. No ja mam bardzo podobnie.
Spotkaliśmy się w tym
Mam tak samo jak ty.
samym miejscu podczas ostatniego odcinka.
Chcesz mi sprzedać?
Tak. Możesz podarować komuś bliskiemu, mamie, na przykład jest Dzień Kobiet.
Mamo!
I Aleks mówił, że w ogóle z Gdyni jest. Czemu ty tu jesteś? Że na mecz przyjechałeś?
Na mecz, no Polska Albania.
A wiesz, że ma padać?
I co to jest?
To jest taki raincoat, mógłbyś tą świeczkę pod nią schować i nawet z nią iść, jak będzie padało, bo to jest jakby wodoodporne.
A ile kosztuje?
20 zł.
No to chyba kupię.
No i bardzo dobrze.
Tylko wtedy
To jest, on powinien wygrać, nie? O, jak będziesz na trzecim odcinku, to on powinien ogólnie wygrać ten samochód.
Alex.
Tak, ten, bo tam moja mama stoi. No to jeszcze muszę pójść się spytać i do bankomatu, nie?
Czy chciałbyś takiego różowego sobie zakupić albo niebieskiego?
Nie chciałabym.
A gumka do włosów?
Ile to kosztuje?
To? A ile byś dała? Ile za ciebie Nowa, nowa, nowa.
Taka zużyta trochę. A tutaj? A tutaj?
Co, zepsułaś już? Było nowe. Teraz to już takie nie chcę. No dobra, piątka?
50.
4,50.
4.
Dobra, dzięki bardzo.
Największy deal życia.
Czy nie chciałbyś kupić sobie takiego płaszczyka za 20 zł?
Triple J, nie, nie, tam to jeszcze nie. Jeśli chodzi Triple J, jeśli chodzi o biurecz, jeśli chodzi o tatuaż, no to dzisiaj dopiero będzie wybierany. To dzisiaj jeszcze, dzisiaj do końca dnia są ten. Dzisiaj do końca dnia.
A jeśli chodzi o biurko, to już, albo jeszcze nie. To bardzo możliwe, że jeszcze biurko muszę tam wybrać, bo bony zostały już wybrane. A w przyszłym odcinku będą do zgarnięcia koszuleczki od Select Shopu.
Złotych.
15.
Dobra. Jak się czujesz z tym, że będziesz bezpieczny od deszczu?
Czuję się fenomenalnie.
O panie, czekaliśmy. Ostatni, zobacz.
No to masz jeszcze szansę, Triple J.
Przytrzymaliśmy ci, ale uznaliśmy, że jesteś na tyle wiarygodny. Ostatnio powiedziałeś, że przyjdziesz i przyszedłeś. Proszę bardzo.
Dzięki.
Zajebiście, różowy, tak jak chciałeś. W następnym odcinku też padasz do nas?
A kiedy będziecie?
No jeszcze nie wiem, ale ty masz czucie dobre.
Od wczoraj jesteśmy.
Okej? A, to mama.
No.
Kwotę zarobioną na ulicy zainwestowaliśmy w ten wazon. Ale o nim kiedy indziej, bo teraz skupmy się
Uważajcie, bo odnośnie tatuażu jest taki kluczyk prawny, że to musi być twarz Matiego. Dokładnie. Dokładnie tak, to musi być. <laughs>
na tym, że te buty są już dostępne w sprzedaży.
Gdzie? Ładna reklamka.
Nike Air Force One Tarzan Edition by Oj Wojtek, Malowany Lis, Ludwiczek, Mateusz Socha and Żabson. Aukcja kończy się 3 dni po publikacji tego odcinka, link do niej macie w opisie, a jeśli nie macie kasy na te buty, no to możecie wziąć udział na przykład w konkursie sobie.
Fajny odcineczek. Ile już? Co ty gad? Nie! No fake. Ktoś im pewnie rozpierdolił aukcję. Czego oczywiście nie życzę im. Że 130 tysięcy. Nie, tu musi być scam. To jest właśnie to, że ludzie licytują. Ludzie licytują, a później można sobie wybrać? A, okej. Można sobie, że można zalicytować. Tak, aukcja podbijana sztucznie. No i to jest, kurczę, problem. To może być właśnie trochę do dupy niestety. No mam nadzieję, że jakoś to rozwiążą fajnie, nie? Scam, bo tam było 1300. No tak, ale wiesz, 1000... Ale wiesz, ale ktoś mógł to przebić już, nie? Bo te 32 osoby licytują, nie? Ale wiesz, nie, że 130 tysięcy to raczej nie. Chyba że ktoś tu, wiesz, przyszedł jakiś szejk i będzie szejkował kasą.